Fatalny błąd Neuera i gol Durana. Niespodziewana porażka Bayernu z Aston Villą. Urbański był blisko bramki na Anfield. Real Madryt uległ Lille zero do jednego. Nie pomógł nawet Mbappe. Czerwona kartka bramkarza Juventusu. Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Wojciech Szczęsny podpisał kontrakt z F C Barceloną. Pieniądze jedne z najmniejszych w drużynie. Jasna deklaracja w sprawie reprezentacji Polski. Syn Szczęsnego nie jest zadowolony z transferu. Poważne problemy piłkarza Manchesteru City. Składał zeznania na policji. Apelacja Manchesteru United dotycząca Bruno Fernandesa uznana. Dziś mamy trzeciego października. Tego dnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku urodził się Andrzej Szarmach, brązowy medalista Mistrzostw Świata z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku urodził się Zlatan Ibrahimowicz, a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego Kepa Arrizabalaga. Za nami kolejne mecze drugiej kolejki fazy ligowej Champions League. W pierwszym pojedynku o wcześniejszej porze Girona podejmowała Feyenoord. Lepsi okazali się Holendrzy, którzy wygrali trzy do dwóch. Jedną z bramek dla Hiszpanów zdobył Donny van de Beek. Była to jego pierwsza bramka od dwóch i pół roku. W drugim wcześniejszym meczu Szachtar Donieck podejmował Atalantę. Włosi nie dali żadnych szans Ukraińcom, wygrywając trzy do zera. W jednym z ciekawszych pojedynków Aston Villa podejmował Bayern Monachium. Mecz ten na ławce rezerwowych zaczęli Matty Cash oraz Oliver Zych. W dwudziestej drugiej minucie bramkę dla gospodarzy zdobył Pau Torres, jednak po analizie waru okazało się, że był spalony. Bawarczycy stwarzali okazje, ale seryjnie je marnowali. Pierwszego i jak się później okazało jedynego gola strzelił John Duran. Kolumbijczyk wykorzystał to, że Neuer wyszedł ze swojej bramki. Anglicy dość niespodziewanie pokonali Niemców jeden do zera. Na Anfield Road Liverpool podejmował Bolonię. W wyjściowym składzie gości wyszło dwóch Polaków, Łukasz Skorupski oraz Kacper Urbański. Już w jedenastej minucie na prowadzenie wyszli The Reds. Precyzyjne dośrodkowanie Salaha wykorzystał McAllister. W drugiej połowie na dwa do zera podwyższył Salah. Takim też wynikiem zakończyła się ta rywalizacja. Jak zagrali Polacy? W pierwszej połowie bliski bramki był Urbański, ale piłkę po jego strzale odbił Alisson. Skorupskiego natomiast ciężko winić za stracone bramki. We Francji Lille rywalizowało z Realem Madryt. W podstawowym składzie królewskich wybiegli Endrick oraz Łunin, którzy zastępowali Mbappe i Courtois. Gospodarze nie przestraszyli się obrońcy tytułu. W jednej z akcji wspomniany Łunin popisał się kapitalnymi interwencjami. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy sędzia podyktował rzut karny dla gospodarzy. Na gola zamienił go David. Królewscy robili co mogli, aby wyrównać. W pięćdziesiątej siódmej minucie na boisku pojawił się Mbappe. To jednak nic nie dało. Real dość niespodziewanie przegrał z Lille zero do jednego. W Niemczech R B Lipsk podejmowało Juventus. Gospodarze w trzydziestej minucie wyszli na prowadzenie dzięki bramce Szeszki. Kilka minut po przerwie wyrównał Vlahović. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie z boiska wyrzucony został bramkarz Starej Damy, Di Gregorio. Włoch zagrał piłkę ręką poza polem karnym, za co zobaczył czerwoną kartkę. To jednak nie przeszkodziło Juventusowi w zwycięstwie trzy do dwóch.
Jeżeli chcesz, możesz zostać wirtualnym piłkarzem w Football Team, czyli darmowej przeglądarkowej grze w trybie menedżera piłkarskiego. Stwórz swojego zawodnika, trenuj go pod konkretną pozycję, zdobywaj dla niego przedmioty, ulepszaj je, dołącz do klubu lub stwórz swój własny i podbijaj ligę z innymi graczami na całym świecie. W razie czego gram na najnowszym, łatwiejszym od innych serwerze S jeden Global. Jeżeli chcesz otrzymać bonus na start w wysokości pięćdziesięciu tysięcy energii, zarejestruj się z linku w opisie. W Lizbonie żadnych szans Atletico Madryt nie dała Benfica. Portugalczycy rozgromili Hiszpanów aż cztery do zera. W Austrii Sturm Graz uległ zero do jednego Brugi. Całą drugą połowę w barwach gości rozegrał Michał Skóraś. Emocjonująco było w Zagrzebiu, gdzie Dinamo zremisowało dwa do dwóch z A S Monaco. Chorwaci prowadzili dwa do zera, ale Francuzom udało się wyrównać. Oto komplet środowych meczów Ligi Mistrzów. Po drugiej kolejce fazy ligowej liderem Borussia Dortmund przed Brestem i Benficą. Na ostatnich miejscach Salzburg, Slovan Bratysława oraz Young Boys. Rozgrywki zainaugurowała wczoraj faza ligowa Ligi Konferencji. Rozegrane zostały dokładnie dwa spotkania. Başakşehir przegrał jeden do dwóch z Rapidem Wiedeń. Jedyną bramkę dla Turków zdobył Krzysztof Piątek. Portugalska Vitoria Guimarães pokonała trzy do jednego Celię. To już oficjalne. Wojciech Szczęsny podpisał kontrakt z F C Barceloną. W środę tuż po godzinie dwunastej w siedzibie klubu pojawił się prezes Dumy Katalonii, Joan Laporta. Kilkadziesiąt minut później pojawił się sam Szczęsny, który tak jak wcześniej Laporta udał się do siedziby. Chwilę później Wojciech z uśmiechem na twarzy opuścił budynek, machając dziennikarzom. Tuż przed piętnastą polskiego czasu F C Barcelona oficjalnie poinformowała o podpisaniu kontraktu z piłkarzem.
Hi, I'm very proud to be a Barcelona player. Visca el Barça.
W mediach społecznościowych pojawiło się wspólne zdjęcie Joana Laporty i Wojciecha Szczęsnego. Polak podpisał umowę do końca sezonu. Będzie grał z numerem dwadzieścia pięć na plecach. Po tym przyszedł czas na pierwsze wywiady. W rozmowie z klubowymi mediami trzydziestoczterolatek powiedział, że dołączenie do Blaugrany jest momentem bardzo dużej dumy. Jednocześnie zdradził, że Robert Lewandowski był pierwszym, który do niego zadzwonił w sprawie transferu. Robert do mnie dzwonił i rozmawialiśmy, ale myślę, że nie miał dużego wpływu na moją decyzję. Wydaje mi się, że ona byłaby podobna nawet wtedy, gdyby nie było go w Barcelonie lub gdyby nie dzwonił. Ale dzwonił i próbował przekonać. I w końcu mu się udało. W kolejnej rozmowie z Foot Truckiem Szczęsny zadeklarował, że absolutnie nie ma tematu powrotu do reprezentacji narodowej. Gdybym wrócił, to byłoby to nie fair wobec chłopaków, którzy walczą o miejsce w składzie. Nie zrobiłbym tego. W tej samej rozmowie bramkarz zdradził, że mało brakowało, a transfer do Barsy nie byłby możliwy. Gdyby kontuzja Ter Stegena zdarzyła się w momencie, kiedy okno transferowe było otwarte, to bym tu nie trafił. Gdyby zdarzyła się dwa tygodnie później, to też bym tu nie trafił, bo byłoby za późno i już bym się z sofy nie podniósł. To był ostatni dzwonek do tego, bym mógł przygotować się jeszcze do gry na wysokim poziomie.
Na temat przeprowadzki do Hiszpanii wypowiedział się syn Wojciecha Szczęsnego. W story opublikowanym przez jego żonę Marina cieszy się z transferu swojego męża. Syn Liam natomiast zdradził, że on się nie cieszy.
Kochani przyjaciele, dziennikarze, odpowiem wam zbiorowo, ponieważ u nas duże zamieszanie. Właśnie odebrałam synka ze szkoły.
Ej, yo, yo!
Hej, Liam! Bardzo się cieszymy i wspieramy każdą decyzję Liam!
My się nie cieszymy, ale... No co?
Mojego męża, naszego Wojtunia.
O, cześć!
Jesteśmy z niego dumni i życzymy mu sukcesu.
W mediach pojawiła się ciekawa i nieoficjalna informacja o zarobkach Szczęsnego. Jak się okazuje, nowy zawodnik Barsy będzie jednym z najgorzej zarabiających w pierwszej drużynie. Taką informację przekazał Tomasz Włodarczyk. Dziennikarz jednocześnie podkreślił, że pieniądze nie były tutaj priorytetem. Przykład Szczęsnego pokazuje, że marzenia się spełniają. Jeszcze niecałe dwa tygodnie temu bramkarz w sprawie transferu do Barsy odpisał Mateuszowi Święcickiemu: nikt wam marzyć nie zabroni. Wczoraj Wojciech powtórzył to samo zdanie, ale już ze zdjęciem w koszulce F C Barcelony w awatarze. Z dużymi problemami miał niedawno zmagać się piłkarz Manchesteru City. Mowa tutaj o Mateusie Nunesie. Według hiszpańskiego El Mundo ósmego września piłkarz został aresztowany w klubie nocnym w Madrycie. Zarzucano mu kradzież telefonu pięćdziesięcioośmiolatkowi. Gdy policja zjawiła się na miejscu, Portugalczyk został przewieziony na komisariat w celu złożenia wyjaśnień. Według nieoficjalnych informacji sprawa swój finał znajdzie w sądzie, a Nunes ma usłyszeć zarzuty. Manchester United postanowił odwołać się od czerwonej kartki Bruno Fernandesa. Przypomnijmy, Portugalczyk zobaczył czerwony kartonik w ligowym meczu z Tottenhamem. Przez wielu ekspertów decyzja ta była uznawana za niesłuszną. Pierwotnie piłkarz miał zostać zawieszony aż na trzy mecze. Czerwone Diabły postanowiły się od tego odwołać. Jak się okazało, odwołanie przyniosło pozytywny efekt. Kara została anulowana. W związku z tym Erik ten Hag będzie mógł skorzystać z Fernandesa w niedzielnym pojedynku z Aston Villą. W mediach ostatnio rozpoczęła się dyskusja na temat potencjalnego następcy Erika ten Haga. Praca Holendra na Old Trafford pozostawia wiele do życzenia. Początek sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego jest daleki od idealnego. W związku z tym jego przyszłość w Manchesterze stanęła pod dużym znakiem zapytania. Jak donosi La Gazzetta dello Sport, swojego faworyta na miejsce ten Haga ma Sir Alex Ferguson. Szkocki trener przyznał, że według niego najlepszym kandydatem jest Massimiliano Allegri. pięćdziesięciosiedmiolatek jest obecnie bezrobotny po tym, jak rozstał się z Juventusem. A ty jak myślisz, czy Allegri byłby dobrym wyborem dla United? Daj znać w komentarzu. Jaka przyszłość czeka Marcina Bułkę? Od jakiegoś czasu dyskutuje się na temat przyszłości polskiego bramkarza. dwudziestoczterolatek nie ma zamiaru przedłużać umowy z Niceą, która obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Francuski klub jednak się nie poddaje i chce z golkiperem negocjować. Nicea ma zaproponować zarobki w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro za miesiąc gry. Byłyby to jedne z największych zarobków w klubie.
Sprawdźmy, jakie mecze zaplanowano na dziś. Przed nami aż szesnaście meczów w ramach Ligi Europy. Najciekawiej zapowiada się rywalizacja F C Porto z Manchesterem United. Czerwone Diabły będą chciały zmazać plamę po ostatnich kiepskich meczach. Interesująco może być także w Rzymie, gdzie Lazio podejmie Niceę Marcina Bułki. Jose Mourinho i jego Fenerbahce na wyjeździe zagrają z holenderskim Twente. A S Roma na wyjeździe powalczy z Elfsborgiem. W tym meczu na pewno nie zagra Nikola Zalewski, który po raz kolejny znalazł się poza kadrą meczową. Gorąco może być w Stambule, gdzie Besiktas będzie rywalizował z niemieckim Eintrachtem Frankfurt. Grać będzie także Liga Konferencji, w której udział biorą Legia Warszawa oraz Jagiellonia Białystok. Drużyna Gonzalo Feio w pierwszym meczu podejmie hiszpański Real Betis. Białostoczanie natomiast udadzą się do Danii, gdzie zagrają z F C Kopenhagą. Interesująco może być w Londynie, gdzie Chelsea podejmie belgijski Gent. Na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę. Widzimy się już wkrótce o piątej rano. Do zobaczenia.